Czym my się kierujemy. Bo jakby te trzy głosy, one dotyczą trochę innych rzeczy, one mówią o trochę innych też odstępach czasowych, bo Król mówi generalnie o, o transformacji, o tym, co się, o, o tym, co się wtedy działo.
No, ten, ta książka Marcina Króla to zdaje się rachunek sumienia. Była ona poprzedzona e, obszernym wywiadem, któremu, którego ten udzielił Grzegorzowi Sroczyńskiemu w Gazecie Wyborczej około rok temu.
Tak jest.
E, I w tym wywiadzie, no, półgębkiem bardzo od niechcenia, a jednak profesor Król przyznaje, że może ta diagnoza liberałów e, podczas transformacji ustrojowej nie była najlepsza.
No ja muszę powiedzieć, że gdybym występował w roli kapłana, który ma udzielić rozgrzeszenia Marcinowi Królowi, to nie udzieliłbym tego rozgrzeszenia, bo ten rachunek sumienia nie jest, nie jest do końca szczery, a przynajmniej nie, nie, nie zgadza się z prawdą.
Dlaczego?
I muszę powiedzieć, że ton, czy jakby poziom, poziom diagnozy jest bardzo podobny we wszystkich tych trzech wystąpieniach. One się opierają na jednym, to znaczy traktują Polaków, polskie społeczeństwo jako roszczeniowych petentów. Jako petentów, którzy... To jest cały czas ten sam poziom analizy, który zaprezentował Józef Tischner w tym słynnym swoim wystąpieniu telewizyjnym, który potem było tym esejem Homo Sovieticus, znaczy oceniającym Polaków jako takie grono ludzi stojących w kolejce, nie do końca wiedzą, za czym ta kolejka stoi, ale mają nadzieję, że zaraz, zaraz władze coś rzucą. I generalnie to, to, co nimi kieruje przede wszystkim, to nie jest serce, umysł, ale to jest żołądek, prawda? I taki, taki, taki ton rozczarowania polskim społeczeństwem, rozczarowania niskimi pobudkami, jakie to społeczeństwo się, jakim to społeczeństwo się kieruje. I tak naprawdę to profesor Król nie powiedział nic, nic absolutnie nowego. To jedyne jakby przesunięcie w tej diagnozie, jakie następuje, mówi, no, no, no może oni rzeczywiście byli nie do końca tacy najedzeni, jak nam się wydawało. No może oni rzeczywiście te pobudki były tak niskie. A ten list ma być sygnałem, że panowie, my nie jesteśmy roszczeniowymi petentami, my chcemy być traktowani jako podmiot. My nie chcemy być...
Istnieje w tej diagnozie profesorów i redaktorów z liberalno-lewicowego środowiska inne jeszcze przesunięcie, przesunięcie pokoleniowe. O ile kiedyś roszczeniowymi nazywano ofiary transformacji ustrojowej, to dzisiaj nazywa się tak tych bardzo młodych ludzi, którzy dopiero wchodzą w swoje świadome życie. No ale jeśli młodzi ludzie tacy nie są, to jacy są?
Właśnie ja chciałabym tutaj nakreślić ogólnie nastroje, bo ten list jest taką eman- emanacją właśnie tych nastrojów. I właśnie to działa tak, że żadna grupa nie jest w stanie funkcjonować w pełni, wykorzystując potencjał swoich uczestników w momencie, kiedy mamy do czynienia tylko z bardzo silnym liderem, a pozostali członkowie grupy są bierni, nie mają wpływu na nic, a Polska w tym momencie jest właśnie takim projektem. Świetnie pokazują to ostatnie wybory prezydenckie, a zwłaszcza wyniki pana Kukiza wśród Polaków na przykład w Wielkiej Brytanii, gdzie osiąga on wynik ponad pięćdziesiąt procent poparcia. I tu nie chodzi o program, ponieważ ta grupa jest bardzo zróżnicowana ideologicznie, tak samo jeśli chodzi o kwestie takie gospodarcze. Tu chodzi o to, że ktoś tych ludzi wreszcie potraktował poważnie, nie jako bez, bezimienny target kolejnej kampanii. A młodzi ludzie właśnie tego potrzebują i oczekują tego, żeby Żeby dostać jakąś podmiotowość i tego, żeby, żeby poczuć siłę sprawczą, żeby ktoś wykorzystał ich potencjał. I właśnie chcemy być głosem tych ludzi, bo my się na to nie zgadzamy. Mamy świadomość, że tylko w momencie, kiedy poczujemy, że państwo to my, będziemy w stanie wziąć jakąś odpowiedzialność za nie i, i, i mu zaufać.
Ale ten list utrzymany jest w bardzo kontrowersyjnym tonie, w bardzo takim konfrontacyjnym tonie, trzeba przyznać. Jego końcówka brzmi: to my wymyślimy i zrobimy Polskę od nowa, a wy znikniecie. Spokojnie, czeka was tylko emerytura. Obędzie się bez zbędnej dramaturgii.
Dlaczego konfrontacyjna? Emerytura jest bardzo przyjemną rzeczą. To jest, yy, zwłaszcza, że tych panów czeka emerytura o nie, naj, nie, nie, nie najniższej, <clears throat> nie, nie najniższej wysokości.
Żeby Polacy się upodmiotowili, młodzi Polacy, to trzeba odesłać tych tak zwanych ekspertów na emeryturę?
Niestety tak, bo wydaje mi się, że y, oni są, to jest grupa ludzi y, intelektualnie, mentalnie, ale też osobowościowo po prostu niezdolnych do, do, do przystosowania się do obecnej sytuacji, do, y, do przeprowadzenia y, reform w Polsce. I wydaje mi się, że ich reakcja na to, co stało się w niedzielę, jest, jest bardzo jednak w jakiś sposób, jednak w jakiś sposób przewidująca, bo to jest tak, że my cały czas skupiamy się na Pawle Kukizie i na tych Jowach, a wydaje mi się, że dużo ciekawsze od tego, co się stanie z Kukizem i tego, co się stanie z Jowami, które są kontrowersyjnym postulatem, jest cała fala, jest cała fala, która za tym stoi, tak jak to przed chwilą powiedziała Karolina, to jest fala ludzi, których protest nie jest już protestem biernym, wycofaniem się w prywatność, emigrację wewnętrzną albo emigrację zewnętrzną, wycofanie, wyjechaniem z Polski, jakby chciał od nas profesor Janusz Czapiński. Dla tej ludzi, dla tej sfery to jest wymarzona forma protestu, jaką, jaką moglibyśmy tylko przyjąć, ale to jest zwiastun, dopiero pierwszy zwiastun, powiedzmy to też bardzo, bardzo wyraźnie, że te, te, te zmiany nie, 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 nie najdą, nie zajdą od razu. To jest zwiastun tego, że młodzi ludzie potrafią się, potrafią się buntować aktywnie i, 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 i to jest szansa na to i to jest sygnał tego, że system, w którym mamy do czynienia już prawie od dwudziestu sześciu lat, system transformacji, modernizacji, budowania państwa przeciwko narodowi, w ukryciu przed tym narodem, w strachu przed narodem, zaczyna kruszeć. To jest początek końca tego systemu.
Tak, to jest też tak, że to nie jest, mimo że list jest dość jakby radykalny w swoim wyrazie, to nie jest tak, że my tylko negujemy, proponujemy dużo rzeczy w zamian. Młodzi ludzie mają pomysł na tą Polskę, tak jak właśnie wspomniane było w liście. Jednym z takich pomysłów naszych jest na przykład portal Jagielloński dwadzieścia cztery, w który chcemy, stworzymy po to, żeby, żeby stworzyć jakąś platformę do dyskusji, właśnie do kreowania się tych pomysłów na Polskę i, i, i to jest tak, że oferujemy coś, coś od siebie.
No dobrze, pojawia się jakiś nowy aktor historii, można by powiedzieć, ten młody podmiot zbiorowy, ale jaki on tak naprawdę jest?
Oby.
Bo Oprócz tego, że jest młody, można podejrzewać, czy uczynić z tego także zarzut, że jednak środowisko Klubu Jagiellońskiego i Presji to ludzie o poglądach skonkretyzowanych, konserwatywnych. A co z resztą młodych ludzi?
Oczywiście, że tak. I jakby y, najgorsze, co teraz możemy zrobić, to zacząć ustalać najniższy wspólny mianownik i szukać i, i, i stać się jakąś taką bezpłciową pokoleniową magmą, ale wydaje mi się, że to, co łączy, <clears throat> to, co łączy w jakiś sposób całe nasze pokolenie, a nie tylko nasze, nie tylko nasze środowisko, to jest świadomość tego, że my już naprawdę nie mamy się gdzie cofać. Tak? Znaczy yy, pokolenie naszych rodziców czy naszych dziadków yy, miało jednak tę świadomość, że po nich będzie miał kto posprzątać. Znaczy sytuacja demograficzna w Polsce, sytuacja yy, zadłużenia Polski. To są wszystko takie czynniki, które wpływają na to, że po prostu albo my to zrobimy, albo, albo, tego, yy, albo tego już nikt nie zrobi. Tak? Po prostu nie mamy, yy, nie mamy już w pewnym sensie wyboru. I jakby bardzo jasno trzeba też trzeba sobie powiedzieć jedną rzecz, znaczy te wybory, z którymi, bo to wszystko się odbywa w określonym kontekście politycznym. Oczywiście bez kontekstu politycznego nie byłoby tego listu, bo polityka jest rzeczą, która determinuje bardzo wiele rzeczy. Ale te wybory nie przyniosą, nie, nie przyniosą tej zmiany, o jaką nam chodzi. To jest jakiś sygnał, to jest jakiś, to jest jakiś akt, to jest jakieś y, wydarzenie, ale naprawdę ciekawie zacznie się robić dopiero za cztery lata, kiedy ludzie z naszego pokolenia staną się aktyw, będą, będą się stawali aktywnymi podmiotami, podmiotami politycznymi i zmienią się też mechanizmy awansu, mechanizmy funkcjonowania polityki, bo one są niestety, ale w, we wszystkich polskich, polskich partiach, polskich wiodących siłach politycznych bardzo podobne do siebie.
Tak, my potrzebujemy takiej redefinicji pojęcia polityka. Polityka nie jako właśnie coś odległego, co nie zależy od nas, tylko polityka naszych codziennych decyzji. Młodzi ludzie potrzebują właśnie takiego poczucia, że, że mają na coś wpływ i to jest bardzo ważne, żeby te inicjatywy spychać jak najbardziej na dół, żebyśmy jako społeczeństwo mogli poczuć się za to odpowiedzialni.
Skoro idziemy tropem politycznym, to warto zapytać także o afiliacje polityczne e, młodych ludzi. Czy to wszystko są wyborcy Pawła Kukiza?
Nie, Paweł Kukiz moim zdaniem zrobił ca, ca, cały geniusz tego wszystkiego, co się stało, polega na bardzo prostym, bardzo prostym rozpoznaniu podstawowej emocji, emocji po, po, pożądania wśród młodych ludzi sprawczości, tego, tego żeby, żeby ich życie coś znaczyło. Jest takie genialne pojęcie, którego użył, użył Leszek Kołakowski, opisując to, co się działo z, z rewizjonistami partyjnymi po wyrzuceniu z partii. On stwierdził, że oni zostali wtrąceni w idiotyzm życia codziennego. Otóż nasze, na, nasze pokolenie też jest w jakiś sposób wtrącone w ten, w ten idiotyzm życia codziennego. Znaczy bardzo często to, co my robimy, to, co się z nami dzieje, to, co się dzieje z nami na studiach, w naszym, w, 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 w naszym życiu nie ma przełożenia na historię, nie ma przełożenia na to, na to, co się dzieje z naszym państwem. To jest bardzo, bardzo ważna, bardzo, bardzo podstawowa potrzeba człowieka. Człowiek jest zwierzęciem politycznym i wydaje mi się, że ojcowie założyciele trzeciej Rzeczpospolitej o tym zapomnieli.
No właśnie, skąd, może trochę opiszmy tych przeciwników w takim razie, tych młodych ludzi i ich budzącej się podmiotowości. Kim są ci mędrcy trzeciej Rzeczpospolitej?
Jak wygląda ich model uczestnictwa obywateli w życiu publicznym?
Trzecia Mhm. Trzecia Rzeczpospolita została y, ufundowana na, y, na takim pomyśle, y, który rozdzielał bardzo wyraźnie dwie grupy obywateli. Z jednej strony mamy profesjonalistów, a z drugiej strony mamy dyletantów. Profesjonaliści to jest bardzo, bardzo wąska grupa, bardzo wąska grupa ludzi, którzy mają dostęp do Jeffrey'a Sachsa albo mają dostęp do tajemnej wiedzy tego, jak, jak należy, jak należy robić politykę. I w ich przeświadczeniu, i to jest obecne, jakby to jest taki To, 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 to jest taki ton, który jest obecny bardzo mocno w publicyce właśnie profesora Króla, czy, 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 czy ludzi, do których ten list był, ten list był skierowany. Oni się boją, żeby ten naród im nie popsuł tego pomysłu. Tak? Znaczy oni się, oni, oni się obawiają, że przyjdą ci ludzie, te, oni się tak łatwo dają podpurzać, oni są tacy ksenofobiczni, że oni się na tym wszystkim nie znają, przecież im w ogóle nie chodzi o wolność, oni nie są tacy oczytani jak my, im się chodzi, im chodzi tylko o to, żeby, żeby, żeby się najeść i żeby, i żeby mieć wygodne życie. I oni, oni zrobili trzecią R P w oparciu, w ukryciu, w ukryciu przed narodem. Tak, taki, taki był mniej więcej pomysł. To jest czytanie dzisiaj publicystyki z początku lat dziewięćdziesiątych po prostu czymś wstrząsającym o tym, jak znowu wspomniany profesor Marcin Król pisał, że zbyt wczesne wybory wolne są, są niebezpieczne dla, dla demokracji, że zbyt, szerokie, zbyt szeroka możliwość wyboru jest niebezpieczna dla demokracji. Ton pogardy, jaki mówiono o polityce, o partiach, to jest sformułowanie bieda partie. Też, też jest tutaj bardzo, bardzo znaczące, ale tam było jeszcze jedno bardzo ważne założenie. To znaczy takie założenie, które, które brzmi, w polityce masa rzeczy może się wydarzyć sama z siebie. Tak? Znaczy polityka to są jak takie ruchome schody. Tak? Wystarczy wejść na ten pierwszy stopień i potem jakby już pojedziemy, pojedziemy do dobrobytu.
To też jest tak, że to bardzo wygodne tworzenie takiego dystansu, ponieważ wśród młodych ludzi sprawia to wrażenie, że, że polityka jest właśnie czymś odległym i nie ma przełożenia na nasze codzienne życie, więc tak naprawdę często nieprzemyślane decyzje wcale nie są oceniane negatywnie, ponieważ nie czujemy tego jednoznacznego związku z tym, co dzieje się w naszym życiu.
A Bronisław Komorowski jest politycznym sukcesorem tego typu myślenia o polityce?
Oczywiście, jak najbardziej i zresztą to wszystko, co się, ta, ta kampania zresztą może przebiegać pod hasłem i mem stał się, i mem stał się ciałem, bo jedno z najpopularniejszych facebookowych stwierdzeń, czyli zlikwidować bezrobocie ustawą, <laughs> właśnie stało się, stało się aktem politycznym w rękach, w rękach Bronisława Komorowskiego. Znaczy takie przekonanie, że kurczę, znaczy ja bardzo chciałbym widzieć posiedzenia sztabu urzędującego prezydenta i te rozmowy nerwowe, no to, to co im rzucimy, prawda? To co im, no, to sto tysięcy miejsc pracy, to może coś takiego, tak? Znaczy to jest takie właśnie takie poczucie, no coś im trzeba rzucić i przez te pięć lat znowu będziemy mogli spokojnie, spokojnie przekoczować. I też wydaje mi się, że bierność tej prezydentury, bierność tych ostatnich pięciu lat też wynika z tego, tak? Znaczy wynika z tego, że generalnie tym, to jest takie założenie, tym motłochem nie ma, nie ma co się za bardzo przejmować.
Jacek Żakowski zaszczycił was odpowiedzią.
Co jest warte uwagi w tej odpowiedzi, którą wystosował redaktor Polityki?
Znaczy warty uwagi chyba jest tylko sam fakt, że Jacek Żakowski postanowił, postanowił nam odpowiedzieć, natomiast ten list jest, bo to on też utrzymał to w konwencji listu, jest dosyć zasmucający, znaczy redaktor Żakowski nie odniósł się tak naprawdę do żadnego, żadnego z tych stwierdzeń, żadnego z argumentów, które poruszamy przecież od lat. Przecież to nie jest tak, że nasze środowisko jest jakimś, jest jakimś młodym środowiskiem, my, my wysunęliśmy już masę postulatów. Redaktor Żakowski nie odniósł się do żadnego z nich, tylko odnosił się cały czas na, do swojego wyobrażenia, swojego wyobrażenia o nas jako młodych, roszczeniowych ludziach, którzy są zawiedzeni tym, że trzecia R P nie dała im dobrobytu. Oczywiście to jest tak, to jest potężny, potężny problem, że trzecia R P nie dała nam dobrobytu, ale pierwotnym pro- problemem jest to, że trzecia R P nie dała nam politycznej sprawczości i politycznej podmiotowości.
Ten gest, ten list Jacka Żakowskiego można odczytać jako rytualny gest współczucia, chyba nic więcej rzeczywiście. A jaka przyszłość przed nami? Czy to, co teraz obserwujemy, a więc nagły i bardzo mocny wzrost poparcia dla postulatów Pawła Kukiza, odwrót od rządów i od poparcia dla Platformy Obywatelskiej, także druga tura, w której wiodącym kandydatem jest Andrzej Duda, oznacza także rewolucję obywatelską w naszym kraju?
Trudno jest oceniać jednoznacznie, czy to Paweł Kukiz będzie tutaj taką emanacją tego ruchu. Właśnie jakby z naszej perspektywy ważne jest to, że to społeczeństwo chce tej zmiany i tak naprawdę nieważne, kto tą zmianę pociągnie, nam zależy na tym, żeby, żeby ludzie sami potrafili się w jakiś sposób jednoczyć i, i do tej zmiany dążyć.
Ja bym użył takiej jednej analogii, która jest bardzo popularna, ale też fałszywie używana na polskiej prawicy. To analogii z Węgrami, z, z, z tym, co się działo na Węgrzech. Proszę zauważyć, że od momentu tych protestów w dwa tysiące szóstym roku wywołanych stwierdzeniem Ferenca Gyurcsányego, że kłamaliśmy rano, kłamaliśmy wieczorem, do momentu przejęcia władzy, zgarnięcia całej puli przez Viktora Orbana minęły cztery lata. Tylko to zupełnie nie jest tak, jak się wydaje wielu, wielu zwolennikom prawicy w Polsce, że przez te cztery lata Viktor Orban robił mniej więcej to, co robi teraz Prawo i Sprawiedliwość, i czeka, aż sprawa się rypnie, prawda? Viktor Orban przez te cztery lata wyprodukował potężne, potężne, potężne oddolne ciśnienie, które, które zmieniło mechanizmy awansu, które zmieniło sposoby, sposoby funkcjonowania całego społeczeństwa i dopiero produkując ten wiatr, produkując tą falę, przejął, przejął władzę na Węgrzech. Ja bardzo serdecznie polecam wszystkim Państwu książkę, która nie jest nowa, ale, ale która jest niezwykle ciekawa, książkę Igora Jankego, o, Napastnik o Viktorze Orbanie, która nie do końca jest książką o tym, co stało się w ostatnich latach na Węgrzech. W dużo, dużo większym stopniu jest książką o tym, co w ostatnich latach nie stało się w Polsce. I ona mogłaby być takim przewodnikiem, manualem dla polskiej prawicy, co, co robić przez najbliższe cztery lata.
W każdym razie na pewno żyjemy w ciekawym momencie historycznym w naszym kraju, a o kondycji młodych ludzi, o liście środowiska Presji i Klubu Jagiellońskiego do wiodących autorytetów moralnych i intelektualnych trzeciej R P opowiadali pani Karolina Olejak z Klubu Jagiellońskiego oraz pan Jan Maciejewski, naczelny kwartalnika Presja, a już za chwilę na naszej antenie salonik polityczny Rafała Ziemkiewicza. Zapraszam w imieniu autora.